Halo, halo, cześć, witajcie. Sekundeczkę, poprawię tylko trochę kamerę, żebyśmy się lepiej po prostu widzieli. Nie kamerę, tylko przepraszam, telefon. Słuchajcie, <clears throat> rozmawialiśmy o tym, że no niestety padł mój komputer, w związku z tym trochę trudno mi jest robić transmisję z telefonu, bo on po prostu często przerywa, ale zdarzyło się coś, co po prostu, no muszę się z wami podzielić, to podzielić się możliwie szybko. Nie wiem, jak będzie z transmisją w piątek, czekam na nowy komputer, który dociera do mojego domu. Słuchajcie, miałem dosyć dziwny sen, który koniecznie i sen, i przeczucie, bo to się wszystko nakłada. Trudno mi jest czasami naprawdę, słuchajcie, opisać tak naprawdę, jak wyglądają te odczu- odczucia i jak one funkcjonują. To jest coś, co wypełnia wręcz, powiedzmy, całe ciało. Słuchajcie, tak w skrócie, chciałbym wam powiedzieć jedną rzecz. Gdybym miał pieniądze w banku, w szczególności w Polsce, teraz mówię o Polsce, tak? Gdybym miał pieniądze w banku, natychmiast już dzisiaj wyjąłbym te pieniądze z tego banku. Nie wiem czemu, mam takie wrażenie, że to jest, byłby potężny błąd zostawić w tej chwili jakąkolwiek kasę w banku, trzymać w banku, przetrzymywać, nieważne czy to sto złotych, czy sto tysięcy. Gdybym miał, a nie mam, powiem wam szczerze, bo tak jak mówię, zrobiłem to, co trzeba. Kasa z banku zawsze jest wyjęta dosyć szybko w ogóle. Wyciągnąłbym wszystko, co w banku jakimkolwiek jest. Mam wrażenie, mam wrażenie, słuchajcie, cześć Łukasz Zabrze, witam cię bardzo serdecznie, przyjacielu. Bardzo się cieszę, że jesteś no takim stałym, zaufanym widzem. I witam także innych, słuchajcie, no powinienem tak naprawdę w tym momencie, no każdy, kto się zamelduje, no postaram się w tym momencie odezwać do, do niektórych z was, <clears throat> do kogo zauważę. No najważniejsze, że czat widocznie działa. Nie wiem, co się działo przy poprzedniej transmisji. Jana B. też cię witam serdecznie. Witam naprawdę was wszystkich, kochani. Słuchajcie, tym przeczuciem musiałem się z wami podzielić, bo nie wiem, jak będzie w piątek. Czy już w piątek będę miał komputer u siebie. <clears throat> Czekam na niego, bo niestety no, okazało się, że mój staruszek, kochany staruszek, no chyba siedmioletni już w tej chwili, odmówił już kompletnie posłuszeństwa. No nie dało się z nim nic zrobić. To znaczy można jakieś tam dyski wyciągnąć, jeszcze go użyć. No ale niestety nie udało mi się go ożywić jednak mimo wszystko, pomimo próby przeinstalowania systemu i tym podobnych rzeczy. Witam, witam wszystkich. Leokadia Czaja, Iwonka, Iwka. Nie, nie, ja nie chcę dzisiaj o żadnej wojnie, po prostu nie chcę dzisiaj o żadnej wojnie, słuchajcie, to nie o to chodzi. Nie wiem czemu, to tak, to przeczucie jest tak okropnie silne, tak mocne, że tak naprawdę musiałem wam powiedzieć na waszym, to, to znaczy tak, gdybym, ja mówię za, tak jakby ze swojej pozycji, gdybym miał pieniądze w tej chwili w banku, to już bym do tego banku poleciał, żeby je wyjąć. Już bym do tego banku poleciał, żeby je wyjąć. Nie wiem czemu poczułem, że muszę was ostrzec, że to jest coś ważnego, żeby jednak mimo wszystko wam przekazać. Wiecie, że ja działam też często pod impulsem, po prostu puszczam pewne rzeczy pod impulsem, dlatego że jakby Odczucia nie dają mi po prostu spokoju. A ja się lubię z wami dzielić swoimi odczuciami. Wiem, że już wśród wielu z was zyskałem sobie zaufanie i bardzo mnie cieszy, że już zaprzyjaźniliśmy się. Mam wrażenie dosłownie, jakbym rozmawiał ze starymi przyjaciółmi, że ta atmosfera jednak mimo wszystko, komunikacja między nami jest jakaś taka coraz sympatyczniejsza, coraz sympatyczniejsza, coraz milsza. Ja nie chcę was zachęcać do tego, żebyście byli moimi absolutnie wiernymi fanami. Ja was chcę zachęcać tylko i wyłącznie do tego, żebyście zaglądali w różne miejsca, wyciągali swoje wnioski. O to mi tak naprawdę chodzi. Po prostu oddaję wam kawałek swojego serca i mam nadzieję, że... No, zresztą nawiasem mówiąc, niektórzy z was oddaje, oddają też tutaj kawałek serca i to widać po komentarzach, po tych naszych rozmowach, które się czasami odbywają. Także bardzo mnie cieszy za każdym razem, kiedy widzę, widzę na przykład takiego Łukasza, który pojawia się jako stary już widz i zawsze pisze jakieś miłe pozdrowienia. Przykładowo, tak, pokazuję w tej chwili tylko i wyłącznie przykładowo, że bardzo mnie to cieszy. Czuję się tak, jakbym miał po prostu przed sobą grupę, grupę takich fajnych, zaufanych przyjaciół. No i zdradzę wam taki sekret. No moją intencją jest, aby, abyśmy po prostu jednak mimo wszystko czuli się za każdym razem, kiedy się spotykamy, wszyscy, bez wyjątku, czuli się jak starzy przyjaciele, którzy siadają i dyskutują na różne tematy. Dobra? Justyna Stasiak, witam, też cię witam. Łukasz Zabrze, miło. <laughs> Trzymaj się, Łukaszu, trzymaj się, Łukaszu. Nie znamy się osobiście, no, nie znamy się osobiście. Halina B., witam, też cię witam. Halina ja Juchniewicz, przepraszam, malutkie literki widzę na tym monitorku mojego telefonu. Witam, witam was bardzo serdecznie, każdego z was. Chciałbym, że tak powiem, wręcz powiedziałbym, wiecie co, o tak objąć telefon, uściskać wszystkich was, którzy tam w tej chwili jesteście. Wyobraźcie sobie, że to tak te ręce idą, tak. Wiem, że jest social distance, trzeba trzymać, no ale to trzymamy się, ekrany nas tutaj chronią, tak? Tak jak te przyłbice plexiglasowe. <laughs> Dobra. Słuchaj, Paweł, jakieś wizje. No to już się podzieliłem jedną rzeczą. Śniło mi się, miałem taki po prostu dziwny jakiś taki sens, sen, po prostu sens, też sens w tym wszystkim jakiś pojawiał się oczywiście. Zobaczyłem jakiś taki budynek banku, jakiś taki budynek banku. Nie chcę używać nazwy, bo to nie o to chodzi. Budynek banku, który stał, wiecie, na jakimś takim, jakby, jakby wam to powiedzieć, nie błocie, tylko bagnie i zaczynał, zaczynał, zaczynało go to bagno, bagno po prostu coraz głębiej wciągać. I ta wizja gdzieś pojawiła się, ona była tak wyraźna, ten taki tonący, taki zasysany przez, przez, ten, przez to bagno bank, bank, konkretnie bank. Dla mnie niektóre wizje są bardzo symboliczne i trudno je naprawdę rozpoznać, zrozumieć, ale wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo przejrzysta symbolika. Bardzo przejrzysta symbolika, że banki padają i będą padać i za chwilę będziemy słyszeć o padających bankach.
I, i taki uczucie mi się pojawiło na zasadzie, żeby wyjąć wszystko z tego, z tego banku, co jest. Chociaż ja w banku nic nie mam. Ja w banku nic nie mam. Ech. Słuchajcie, nie wiem, to jest, potraktujcie to na zasadzie takiej, ja, ja się z wami dzielę, zrobicie oczywiście jak chcecie. Pamiętajcie, żeby użyć, użyć swojego własnego rozumu, swoich własnych odczuć. Jak czujecie, że chcecie zostawić, to zostawcie. Jak czujecie, że nie, to wyjmijcie. Ja uważam, że chyba w tej chwili najlepiej, co można zrobić, to wyjąć to, co jest. I jeśli wasze dziecko potrzebuje na przykład, nie wiem, no, nowy plecak do szkoły, kupcie dziecku nowy plecak do szkoły. Jeśli potrzebujecie nowej pralki, to za te pieniądze kupcie tą nową pralkę. Jeśli chcecie zainwestować w nowy samochód, to za to, co w tej chwili macie, kupcie ten samochód. Nie czekajcie, nie czekajcie. Yy... Nie czekajcie, naprawdę nie czekajcie, nie czekajcie. Słuchajcie, to będzie, to, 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 to będzie strzał w kolano moim zdaniem. To będzie strzał w kolano. Lepiej wziąć to wszystko, co się ma i jednak wykorzystać, kupić to, co trzeba kupić, wyremontować to mieszkanie, jeśli trzeba je wyremontować, albo przynajmniej kupić farby, żeby już stały, obrócić tymi pieniędzmi, nie trzymać w banku. Nie, słuchajcie, musiałem was ostrzec, przepraszam, musiałem to zrobić. Wybaczcie mi, <clears throat> wiem, że wielu z was może się z tym nie zgodzić, uważa, że jest inaczej. Ja uważam jednak mimo wszystko, ja bym tak zrobił. Gdybym cokolwiek jeszcze w banku miał, to już bym to wyjął i w tej chwili już zainwestowałbym w coś po prostu, w co zainwestować można, nie, prze, nie przeciągając, nie przeciągając dalej. Podobne sprawy, ja też mam tu odczucie, że jednak mimo wszystko te, to, to, ten symbol tego tonącego banku odnosi się również do innych krajów. Ale jak wiecie, no ja jednak mimo wszystko mam ten sentyment do swojego kraju, czyli do Polski, tak, bo z niej pochodzę, jestem Polakiem, choćbym mieszkał sto lat w Chinach i mówił po chińsku, i tak mimo wszystko zostanę Polakiem. Mam tam przecież przyjaciół, mam tam przecież też jeszcze rodzinę i dlatego ten sentyment się po prostu odzywa. Ja mógłbym w tej chwili tak naprawdę sobie zrobić program w tym momencie po niemiecku, już nadawać tylko po niemiecku, ale to też chyba byłoby nie, nie do końca fair. Także słuchajcie, nie wiem czemu ten sygnał mi się pojawił, żeby robić to jak najszybciej. Także w tej chwili nawet jak mi wpadnie pięćdziesiąt euro do banku, to ja od razu je wyjmę. Od razu je wyjmę. Także dobra, nie czekajcie, dobrze? Bardzo was proszę, nie czekajcie. Zastanówcie się oczywiście, ale pamiętajcie, to jest wasz wybór, tak? Zastanówcie się, jak, jak czujecie. Idźcie za głosem serca po prostu, nie, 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 nie za głosem logiki. I też nie traktujcie do końca każdej moich wypowiedzi jako stuprocentowych. Nie chcę w żaden sposób być jakimś guru, nie chcę w żaden sposób uchodzić tutaj za takiego stuprocentowo wiedzącego wszystko. Jestem człowiekiem, człowiekiem, który ma po prostu dużo odczuć, jest wyczulony na wiele rzeczy, ale jestem też człowiekiem, który po prostu potrafi się mylić. Nie jestem Bogiem, ok? Pamię- pamiętajcie o tym. Pamiętajcie o tym. Chcę wam przekazać to, co szczerze czuję.
Tak jak szczerze czuję. Ale pamiętajcie, że to jest tylko część. Ja wam tylko mogę się podzielić z pewnymi rzeczami. Jaki bank? Ja się obawiam, że to nie jest jaki, tylko jakie banki. Nie jaki bank, tylko jakie banki, Margot Kaster. Margot Kaster. Nie jaki bank, tylko jakie banki. To jest poważna różnica. Ja mam wrażenie, że to będzie lawina tonących. Dla mnie ten symbol był po prostu tonącego banku jako bankowości. Tak, bankowość możemy powiedzieć logicznie, że wiemy, że to jest tak naprawdę wtopiony biznes, ale w tej chwili tak naprawdę uważam, że to jest ten moment. Przytoczę wam tutaj w tym momencie jeszcze raz historię mojej prababci. Może jestem uzależniony w tym momencie od czegoś takiego, może uwarunkowany. Moja pra, prababcia przed wojną, tam jeszcze chyba tą, tą drugą, tam były te lata dwudzieste chyba, miała na książeczce oszczędnościowej, tak wtedy już były książeczki oszczędnościowe, dziesięć tysięcy polskich złotych. Za te dziesięć tysięcy polskich złotych, chciałem przypomnieć, że tam przed wojną to się mówiło tak troszeczkę o Polski, te tam zaciągane, pooglądajcie stare filmy, kocham cię, kocham, kochasz mnie, kocham cię. Takie były te akcenty, słuchajcie, pamiętajcie. <laughs> To obejrzyjcie stare filmy, to będziecie wiedzieli, o czym mówię. Nieważne, dziesięć tysięcy polskich złotych. Za te dziesięć tysięcy polskich złotych ta prababcia mogła kupić trzy kamienice. Przyszedł kryzys. Babcia uważała, że w banku to pieniążki są najbezpieczniejsze, że nie ma co poddawać się stresowi. Pieniążki w banku to są oszczędności, to tego nikt nie ruszy, z tym nic się nie stanie. No i co się stało? Nastąpił ten taki kryzys, w którym nastąpiła tak koszmarna inflacja, że dosłownie w ciągu paru dni za te dziesięć tysięcy polskich złotych babcia już nie mogła kupić trzech kamienic. Babcia już nie mogła kupić nawet jednej kamienicy. Babcia mogła za to kupić kostkę masła albo pudełko zapałek. Już tak dokładnie nie wiem. To było pudełko czegoś, albo masła, albo zapałek. To było kilka dni. Dlatego może jestem uwarunkowany. Dlatego może jestem troszeczkę uwarunkowany tym e, przeczuciem takim, tym, powiedzmy tym wspomnieniem rodzinnym, e, o rodzinie, która straciła. Uważam, że w tej chwili jest taki moment, że jak macie cokolwiek w banku, to wyjmijcie. Trzymajcie to sobie przy sobie lepiej. Ok? Także tylko tyle. Ja chciałem dzisiaj się tylko tak szybciutko z wami po prostu podzielić co i jak, bo musiałem, bo to uczucie po prostu przeważyło. Mam nadzieję, że w ogóle dobrze słyszeliście, bo koło mnie stoi wiatrak, jest straszliwy upał w tej chwili w Berlinie i wiatraki takie w domu chodzą. Trzeba będzie chyba klimatyzację założyć. No to jest w ogóle temat już osobny, prawda? Ten klimat i to wszystko, co się dzieje i co nam grozi z tego powodu.
Słuchajcie, słuchajcie, jeśli macie cokolwiek, nie, nie dajcie się ułudzić tak zwanymi procentami za oszczędności, bo te procenty na zaoszczędności, które dostaniecie, są mniej warte niż to, to, to jak ten pieniądz z dnia na dzień traci. Nie warto, nie warto. Jeśli macie, to zainwestujcie w cokolwiek. Weźcie, wyremontujcie mieszkanie, kupcie działkę, kupcie mieszkanie, jeśli możecie. Kupcie nawet ten nowy telewizor, jeśli już wasz stary po prostu dogorywa. Kupcie nowy komputer, jak wam stary wysiada. Nie czekajcie, bo boję się tego, że tak naprawdę za chwilę może się okazać, że to, co wam się wydaje, że macie pieniążki na samochód, oby to nie było na tej zasadzie jak z moją babcią, dobrze? Dzielę się z wami tym odczuciem. Jaki bank, jeszcze raz to, tam się takie pytanko pojawiło, jaki bank? Nie jaki bank, tylko jakie banki. To jest różnica. To banki są w tej chwili wciągane już w bagno, w dół. Dobra, słuchajcie. To dzisiaj była króciusieńka transmisja, takie ostrzeżenie, prośba do was, zastanówcie się, pomyślcie, pomyślcie. Bulbiński Channel, a co z kredytami, które spłacamy? A tego ty się nie obawiaj, słuchaj, banki, żeby w ogóle przetrwać, muszą dawać kredyty, ok? Banki żyją z kredytów dawanych. Nie z tych oszczędności, które tam macie, tylko banki tak naprawdę produktem, który oferuje bank, jest kredyt. Więc o kredytach to jest zupełnie inna para kaloszy. Ja nie bałbym się aż tak o kredyty w tym momencie. W tym momencie. Aczkolwiek nie jestem bankowcem, ja się na tych takich ekonomicznych sprawach znam jak świnia na gwiazdach, ale mówię wam swoich, o swoich odczuciach. Ja mówię wam o swoich odczuciach. Jeśli cokolwiek macie, szybciutko do bankomatu i wyciągajcie, póki jeszcze można. Póki jeszcze można. I obym się mylił, kurde, obym się mylił. Bo wiecie, jak to bywa, no. Ludzie podejrzewają, że jasnowidz to widzi zawsze wszystko na sto procent. Oczekują takiej ultraprecyzji, że jak już powie, że o siedemnastej godzinie coś się wydarzy, to się musi wydarzyć o siedemnastej godzinie, bo jak się wydarzy o osiemnastej, to już, to już się nie liczy. Słuchajcie, z tym nie jest tak, nie wiem, nie umiem wam tego do końca wytłumaczyć, nie wiem, czy w ogóle jest ktokolwiek, jakikolwiek jasnowidz, który może wam wytłumaczyć, jaki to jest dziwny rodzaj świata, w którym się jasnowidze, wróże, media poruszają. To jest też świat, w którym czas zupełnie ma jakby zupełnie jest jakby nielinearny, jakby nie, czasami nawet nielogiczny czy cokolwiek. Dlatego określanie czasu jest takim koszmarnie trudnym problemem dla każdego jasnowidza. Dla każdego jasnowidza. I oczywiście nie ma jasnowidzów na świecie, którzy nie popełniają błędów.
Nie ma takich. Słuchajcie. Dobra. Pozdrawiam was, kochani, serdecznie. No coś mi tu pika. A, włączyło mi się powiadomienia, słuchajcie, z Messengera i podejrzewam, że teraz słyszycie pipi, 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 pipi. <clears throat> Dobra. Słuchajcie. Trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie. Do zobaczenia prawdopodobnie w piątek. Mam nadzieję, że ten nowy komputer dotrze w piątek do mnie. Wolę nie robić już z telefonu transmisji, bo z doświadczenia z reguły coś mi w tym telefonie przerywa i w tym momencie trzeba to wszystko stawiać od nowa. Dajcie mi też troszeczkę czasu, troszeczkę, ym, też czasem są takie momenty, w których ja też potrzebuję zresetować swój umysł, zapomnieć o tych wizjach, yy, odetchnąć świeżym powietrzem, aczkolwiek podgrzanym obecnie w Berlinie prawie do czterdziestu stopni, tam trzydzieści chyba siedem czy osiem. Jeszcze burza się do tego zbliża, straszliwa. Zobaczymy. Patrzę za okno. Dobra, trzymajcie się, kochani. Ściskam was serdecznie, pozdrawiam was serdecznie. Cieszę się za każdym razem, kiedy się spotykamy. Mam nadzieję, że to takie, wiecie, że za każdym razem, jak się będziemy spotykać, to będziemy po przyjacielsku się traktować, z zaufaniem. Ja staram się zaufać również też wam. Mam nadzieję, że to zaufanie również w drugą stronę podziała. Niech się wali, niech się pali. Będziemy się spotykać, dobrze? Bo cieszy mnie naprawdę każda sekunda i każdy wasz komentarz. Chociaż tu mówię do tych osób, które zostawiają fajne, sensowne komentarze, a trollom po, po prostu podziękujmy, bo to też na swój sposób pomagają kanałowi. Chociaż szkoda, bo mogliby porozmawiać, ale no cóż, są ludzie i ludziska. Niektórzy żywią się złością, niektórzy żywią się dobrocią. I przy okazji jeszcze takie drobne przypomnienie. Tam była moja transmisja o tej potrzebnej pomocy. Jeśli macie chwileczkę, wejdźcie na stronę, tam się pomaga na przykład i dla tych ludzi w Bejrucie coś tam rzućcie, ok? Tam ciągle pomoc jest potrzebna i będzie potrzebna. Wyobraźcie sobie tę tragedię, która się tam wydarzyła. A myślę, że następną transmisję to chyba będę musiał po, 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 poświęcić znowu tej pumie biednej, prześladowanej. Tej biednej pumie. No ale to już nie dzisiaj, to już nie teraz. Marli Marlena już płaciłem. Super, super, super. To wiesz co, wiesz co, jak to mówią, karma wraca. To ci się odpłaci, to ci, to wróci do ciebie w dwójnasób, w dziesięcionasób, w stunasób, ok? To wróci do ciebie. Ci ludzie potrzebują tam naszej pomocy. Także wejdźcie, wrzućcie po prostu choćby zło, złocisza, żeby tam pomóc ludziom, którzy ulegli tej potwornej katastrofie. Dobra?
No, okej, to słuchajcie, to dzisiaj na tyle. Przepraszam, że bez ostrzeżenia, bez zaplanowania. Wiecie, że ja zawsze jak planuję transmisję, to znaczy planuję, wtedy widać, wiadomo, o której ona się odbędzie, ale no nie mogłem. Musiałem się z wami podzielić odczuciem, które uważam w tym momencie. Był, czułbym się nieuczciwie, gdybym zostawił to jeszcze do jutra, pojutrze czy cokolwiek. Tak? Okej. Przede wszystkim mam do was taką wielką prośbę. A teraz, jak skończymy tą transmisję, to do kogoś z waszej rodziny, kto jest obok was, podejdźcie i powiedzcie takie proste słowo. Kocham cię. Ok? Nawet jeśli to będzie pies, nawet jeśli to będzie kot, babcia, dziadek czy cokolwiek. Podejdźcie po prostu i to zróbcie. Dobra, trzymajcie się. Pozdrawiam was, kochani, papa. I do prawdopodobnego zobaczenia jednak mimo wszystko. Mimo wszystko w piątek. Staram się jak mogę. Czekam z niecierpliwością. Nowy komputer. Nie drogi, ale nowy. Działający, rozumiecie? Taki, który się włączy do prądu i, i, i zadziała. No. Dobra, trzymajcie się. Kończymy, bo powiedzą, że ten Glanc to w ogóle zwariował i tak dalej. A potem teraz pewnie skończę tą transmisję i potem pomyślę, Boże, po coś to ludziom w ogóle powiedział, wszyscy za to powieszą. Tak to jest. Bo ja jestem z takich, co sami się opieprzają po to, żeby, żeby działać na lepszych obrotach, wiecie. Mam wymagania wobec siebie takie, że y, chyba sam tym wymaganiom wobec samego siebie nie doskakuję. Margot Caster, bez ciebie to jak bez jednej ręki, dobrze? Bez ciebie na moim kanale to tak jak bez jednej ręki. Pozdrawiam Bogumiłę, Bogumiłę, Tyśkę, pozdrawiam wszystkich was, kochani, całuję was, ściskam was jeszcze raz takiego misia, że tak powiem, przez o, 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 tak, okej, dobra, ogolony jestem, nie podrapię, dobra, tak, takiego misia, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Okej, papa, no hej.